Witam, witam. Szymik z tej strony. Tutaj zaczniemy pierwszą serię, pierwszy filmik odnośnie T I A Portal. Klikamy w ikonę T I A Portal V siedemnaście w moim przypadku. I teraz tak, po załadowaniu ukazuje się nam okno startowe od T I A Portal. Tutaj mamy, jak będziemy tworzyć projekty nowe, będziemy mieć tutaj w projekt nasze projekty. Tutaj mamy Create New Project, zaraz do tego przyjdziemy. Z tego nawet nie korzystałem. Yy. No i obchodzi nas przede wszystkim Create New Project. Możemy sobie zrobić, zrobimy sobie nazwę projekt jeden, no i ty. Wybierzemy sobie miejsce, gdzie ma to nam zapisać. Dobrze. Autor Szymix. Mm, pierwszy. Dobra. I to by było na tyle. Tutaj mamy wersję naszą aktualną, którą posiadamy. W moim przypadku jest to V siedemnaście i klikamy Create. Teraz T I A nam automatycznie tworzy projekt. Dobrze, i projekt bla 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 was opened successfully. Czyli stworzyło nam projekt i co my chcemy zrobić? Chcemy dodać urządzenie, którym chcemy sterować. Aby to uczynić, aby dodać te urządzenie, dodać P L C K, bierzemy tutaj Configure a Device, Show All Device, brak, Add New Device, troszkę się zamula. Dobrze, i tutaj mamy trzy komponenty, które możemy dodać. Możemy dodać sterowniki, obojętnie jaka rodzina tych sterowników. Możemy dodać H M I-ki, czyli te panele, które operatorzy klikają. Możemy dodać jakieś komputery, ale z tego to nie klikają jeszcze. Może dowiemy się w przyszłości. Dobrze, i pierwsze co zrobię, to dodam C P U. Mm, chwileczkę. Dobrze, i to by było git. Tutaj mamy do wyboru wersję, jaki ten sterownik ma. Damy sobie, bo będziemy korzystać z symulowanego P L C K, to damy sobie wersję taką, jaką jest, czyli najnowszą. Tutaj mamy opis tego P L C K, tego sterownika, co posiada. Warto to czasem przeczytać. I klikamy Add. I tutaj od razu po załadowaniu, jak kliknęliśmy te Add, wyskakuje nam okienko mm, P L C Security Settings odnośnie czy chcemy zabezpieczyć hasłem, y, tego P L C K naszego przed dostępem na przykład operatorów zatrzymania ruchu, aby nic tam nie pogrzebali, nie zrobili nic złego. I klikamy tutaj, że nie chcemy zabezpieczać tego sterownika. Tutaj mode, tu bla bla bla. I tu jeszcze no access protection. Dajemy sobie bez hasła. Full access, no protection. Czyli pełny, pełny dostęp bez zabezpieczeń. No. Ok, i dajemy, klikamy finish. O. I tu nam się okazał owy P L C, którego dodaliśmy. Możemy również dodać P L C K, jakieś urządzenie w inny sposób. Z tego startowego okna klikalibyśmy wtedy to, co widzicie na ekranie. Przeniosłoby nas tutaj, do tej całości naszej, aczkolwiek nie mielibyśmy tego sterownika. I wtedy, aby tego dokonać, klikamy Add New Device. Tutaj.
I wyświetla nam dokładnie to samo. Moglibyśmy dodać też różne rzeczy. Aczkolwiek my dodaliśmy wcześniej, także nie będę tego dodawał na razie. I tyle. Dobrze. I tutaj mamy nazwę tego P L C K, możemy go też zmienić. Ale to materiał na inny filmik. I aby zapisać to, co stworzyliśmy, klikamy Save Project, okienko tutaj. Możemy wyjść. Dobrze. I tutaj klikamy ponownie T I A Portal. Jak widzicie, ukazał się nam tutaj w Open Existing Project projekt, który stworzyliśmy z końcówką A P siedemnaście, numer siedemnaście. Jest to oczywiście, jak możecie się domyślić, nazwa naszej wersji T I A Portal, czyli siedemnaście. I tutaj klikniemy, możemy tutaj usunąć go, nie będziemy tego robić. Mamy miejsce, gdzie zapisaliśmy nasz owy projekt i mamy ostatnią zmianę w projekcie z, z dokładną datą i godziną. I to było na tyle. Już wiecie, jak dodać nowy projekt, jak dodać sterownik i jak zapisać nowy projekt na waszym komputerze. W następnej części, zaraz to nagram, a wy, wy pewnie zobaczycie to mm, za kilka dni. Zobaczycie, jak się poruszać po tym środowisku T I A Portal i jeszcze inne rzeczy, które wyjaśnię. Także to na razie jest na tyle. Zostawiam was z tą wiedzą, którą przekazałem i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.